Witajcie na kanale Polka w Holandii. Zapraszamy na kolejny odcinek. Dzisiaj odpowiemy wspólnie na Wasze pytania zadane pod ostatnim filmem. Zaczynamy.
Fajny materiał. Nagraj coś, jakie są koszta domu w Holandii. Rata kredytu plus wszystkie rachunki i opłaty.
Czynsz tysiąc sto dwadzieścia euro, prąd i ogrzewanie sto sześćdziesiąt pięć euro, woda piętnaście euro, ubezpieczenia zdrowotne trzysta euro, jedzenie około osiemset euro i paliwo na dojazdy do pracy. Ja około dwieście, Marcin dwieście, czterysta, czyli liczmy około sześćset euro.
Niech twój stary opowie, ile się zarabia na Z Z P. Na fejsie oferują trzydzieści cztery i czy to prawda, że nie trzeba płacić wielu podatków, więc zarabia się więcej, ale bez emerytury? No, zarobki są w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu dwóch na godzinę. No, nie ma emerytury tam żadnej, oczywiście. Można fajnie zarobić i przez pierwsze trzy lata są zniżki, także z tymi podatkami to jest, y, ogólnie, zależy też ile zarobisz. Ale nie, nie kosztuje to jakoś dużo. Ja miałem za dwudziesty trzeci rok do zapłaty cztery tysiące trzysta, ale wtedy jeszcze byłem na zniżkach, także zobaczymy właśnie, jak będzie w tym roku.
To zobaczymy, jak będzie w tym roku. Dopiero to będzie chyba taki pierwszy rok, nie? Ale też masz leasing na auto, więc nie wiadomo, jak to wyjdzie.
Mhm, ale też
Jaką macie ratę hipoteczną? Czy dostajecie dofinansowanie z Belastingdienst do hipoteki? No to ratę już powiedziałam, mamy tysiąc sto dwadzieścia euro i y, można tam wybrać przy y, braniu kredytu, czy chcemy ten zwrot y, podatku miesięcznie otrzymywać, czy raz w roku. My wybraliśmy raz w roku, a i tak go nie otrzymujemy, bo to idzie na poczet podatku, który Marcin musi zapłacić za Z Z P.
dokładnie.
Jaki macie system saunowania? dziesięć minut w saunie i wyjście do wody, żeby się schłodzić i tak trzy razy, czy inaczej?
No, od dziesięciu do piętnastu minut saunujemy tak trzy razy.
Podobnie tak jak napisałeś, tylko po prostu piętnaście minut się staramy, nie?
Tak, i chłodzimy się, tak, chłodzimy się połowę czasu tego, co jesteśmy w saunie przeważnie. Tak to wychodzi, nie?
Dopóki, no tak się staramy, jak wychodzimy, to dopóki nie zmarzniemy, to się chłodzimy.
I dopiero, tak, i dopiero wracamy.
<laughs> Okej. Dzięki za kontencik. Czy widzicie efekty morsowania? Jeśli tak, to jakie? Jak się zakończyła sprawa Marcina z obojczykiem? Widzę, że chłop żyje, ale co z obojczykiem? Yy, czy ja widzę efekty saunowania? No na pewno czuję się dobrze. Takie mam wyrzut endorfin od razu po tym, jak po dobrym treningu.
W głowie tak jest fajnie.
Taki spokój, te mięśnie takie odpoczęte.
Mhm.
No to dobrze działa na układ naczyniowo-krwionośny, ale czy ja to czuję?
Fajna regeneracja. Tak.
Nie wiem, ale jest to zdrowe, więc warto to robić. A jak Marcina Obojczyk?
No, całkiem dobrze. Nie mam jakichś problemów dużych z nich. Tak, dwa tygodnie tylko miałem przerwy. No jest trochę przesunięty, raczej już tak zostanie, może jeszcze trochę się schowa.
Jest taka, wiecie, guleczka delikatna tu.
No. No ale ogólnie jest dobrze.
Dwa tygodnie się y, trwał czas rekowa- rekonwalescencji.
Tak. Wylizałem się. Regeneracji.
<laughs> Dwa tygodnie regeneracji było, tak.
<laughs> Tak jest.
Podaj adres tych saun i jaka cena.
Jak wpiszecie sobie Kuuma sauna, ja wam tutaj też napiszę, no to wyskoczą wam, wiecie, lokalizację tych saun w Holandii.
Przez dwa U.
Cena piętnaście euro za osobę.
Godzina piętnaście minut.
Dokładnie.
Jak wam się żyje? Jak idzie wam budowa domu? Polecacie jakieś super trzy miejsca w Holandii? Super vlog, pozdrawiam. Mhm. Jak ci się żyje, żonka?
<laughs> Żyje mi się dobrze.
<laughs>
Nie no, jest tu całkiem okej się żyje. No tutaj ludzie z całego świata tak naprawdę przyjeżdżają, żeby sobie y, układać życie w Holandii. No żyje nam się dobrze.
Fajnie się żyje.
Ale i tak chcę wrócić do Polski, o czym już nieraz mówiłam.
Mhm. Żeby żyło się fajniej. <laughs>
<laughs> O czym już nieraz mówiłam. Jak budowa domu. <laughs>
Powoli, strasznie powoli. Ceny ciągle rosną. Jesteśmy na etapie teraz dachu.
Zbierania pieniędzy na okna.
Tak, zakończyliśmy ostatnio dach. Ale na razie obiliśmy go tylko papą, no i czekamy teraz. <laughs> Troszkę nam zajmie, zanim na te okna uzbieramy, także
Teraz odpuściliśmy sobie, też mieliśmy zaplanowany urlop na kwiecień, maj, na Wielkanoc i na majówkę, ale zrezygnowaliśmy z tego, żeby zacisnąć po prostu pasa i no chcemy bardzo na te okna uzbierać jak najszybciej.
tak. Polecacie jakieś super trzy miejsca w Holandii?
Scheveningen to drugie, co ja nie pamiętam nazwy.
Scheveningen na pewno. Yy, Burghamstede, tam jest taki fajny hotel Der Tuin. I to jest takie a la spa, że można sobie masażyk wynająć, jest tam sauna, solarium, baseny.
Ale to jest też nad morzem, gdzie jest bardzo duży las.
Tak.
Żeby dojść w ogóle do plaży, to się trzeba przespacerować przez ten las. No i to jest fajne, takie dzikie miejsce.
Takie wydmy są tam, fajnie jest.
Podobało nam się, urocze miasteczko.
I dobra restauracja w tym, w hotelu jeszcze.
Tak.
Bardzo dobre burgerki.
I trzecie jeszcze możemy polecić Arnhem. I tam jest taki też park duży Veluwezoom.
Arnhem.
My tam dużo czasu też spędziliśmy w tym parku. W samym Arnhem też jest fajna taka atrakcja w takim kościele, że można wjechać na, za siedemnaście euro na samą górę na wieżę i stanąć w takim przeszkleniu, że pod nogami macie szkło.
Szklany balkon.
Tak, taki szklany balkon. I wiecie, stoicie, a tu pod wami ludzie chodzą. No i to jest takie trochę uczucie przerażające.
Creepy.
Marcina mamy musiałam tam wypchnąć, bo, się, bo nie chciała wyjść. Pamiętasz?
No pamiętam, pamiętam. Dobra. Super z was para. Uwielbiam twoje vlogi. Sama jestem na imigracji już osiem lat. Jakie plany w tym roku na urlop? Jak budowa domu w Polsce?
Dużo ludzi pyta o tą budowę. Jak będziemy już w Polsce, to Wam pokażę, na jakim jesteśmy etapie. Pokażę Wam też nasz domek letniskowy, w którym mieszkamy, jak jesteśmy w Polsce, który mamy na tej samej działce. A plany co? Jedziemy raczej do Polski i może, może coś w tej, z tej Polski się wymyśli wtedy dalej.
Tak, spontanicznie my to tak raczej nie planujemy, tylko a jedziemy tu, tak jedziemy. No i, i parę dni jedziemy, albo nie.
I pojedziemy albo nie. Ale ogólnie plany po prostu jechać do Polski na razie.
Tak, tak, tak.
Wasze największe podróżnicze marzenie. Pozdrawiam serdecznie.
No ja przeczytałam ten komentarz wieczorem i się tak zaczęłam sama zastanawiać i stwierdziłam, że nie mam takiego jednego miejsca. Chciałabym bardzo dużo y, miejsc zobaczyć. Najlepiej właśnie taką jakąś dłuższą wycieczkę sobie zrobić i zadałam to pytanie Marcinowi. I Marcin odpowiedział
No, że tak najlepiej to na jakieś trzy miesiące by było. Zrobić taki wielki trip od razu, tak.
Eurotrip albo gdzieś jeszcze dalej za Europę.
Zwiedzić dużo krajów za jednym zamachem i to tak.
Chcielibyśmy mieć kampera kiedyś w przyszłości, to jest nasze marzenie też.
Tak, i sobie tak trochę pojeździć. Fajnie by było. Okej, no to dalej teraz. Skąd w tobie tyle energii i chęci do życia? Ciągle uśmiechnięta. Tak trzymaj. <laughs>
<laughs> Nie wiem skąd. Tak się nakręcamy.
Tak pozytywnie staramy się żyć.
Też jak ja nie mam ochoty na trening, to Marcin mnie wyciąga, jak Marcin nie ma ochoty, to ja go wyciągam, więc tak się staramy motywować.
Tak się jakoś, tak.
No i tak, to tak z życia po prostu. Dobra, bo ty tak czytasz, czytasz.
No czytam, czytam, no.
Teraz ja trochę przeczytam.
No dobra.
Jaką masz bieżnię i czy godna polecenia? Przymierzam się do kupna i robię research. Życzę sobie tyle energii do ćwiczeń, co masz ty.
<laughs> Walking pad.
Pozdrawiam.
Kupiony w październiku.
Tak, my kupiliśmy.
Polecamy.
Polecamy. Jest to ogólnie, nie mam też rozeznania, nie, nie korzystałam z innych bieżni, bo na siłownię też nie chodzę, ale swoją funkcję spełnia, jesteśmy zadowoleni, dużo z niej korzystamy. Na pewno mogę powiedzieć, że jest głośna i nam zależało na tym, żeby ona się składała, ponieważ nie mamy dużo miejsca w domu, żeby cały czas była bieżnia rozłożona, więc ona sobie tutaj w kącie stoi, jak ją używamy, to rozkładamy, jak nie, to składamy i nie zajmuje dużo miejsca.
No, jest głośno, tak. Rozpędza się do szesnastu na godzinę i uważam, że to jest wystarczająco.
Tak, no można interwały sobie już zrobić.
Nawet interwały można zrobić, tak.
I kosztowała osiemset euro. Jakiej rasy jest ten cudowny piesek?
<laughs>
Czy został zakupiony lub adoptowany w Holandii? Jest wspaniały.
Ariulka jest prezentem naszym ślubnym od naszych przyjaciół z Polski. No, jest to tak, szalony, szalony, szalony bardzo pies.
Jest to owczarek belgijski, Malinos. Jeśli chcesz więcej informacji, to zapraszam do y, odcinka Jak to jest mieć owczarka belgijskiego.
Fajnie jest. <laughs>
Czy mieszkacie w Nijmegen? Tak, mieszkamy w Nijmegen. Na samym końcu, początku, zależy z której strony patrzeć, ale ogólnie obrzeża, obrzeża miasta.
Tak. dwadzieścia minut do centrum mamy, także rzadko.
W sumie tam się rzadko kiedy wybieramy.
Lepiej do Arnhem jechać, jak do Nijmegen.
Jak myślicie, ile lat będziecie jeszcze w Holandii? Jak idzie Wam budowa? Pytam, bo sami budujemy. Pozdrawiam.
No ja tak myślę, że ze cztery lata jeszcze, bo ja mam już trochę dosyć emigracji, dużo przesiedziałem, jeszcze pracowałem w Belgii, w Austrii, także ja od dwudziestego roku życia praktycznie.
Ale nie wrócimy, dopóki nie wybudujemy domu. Marcin pozytywnie tutaj jest nastawiony te cztery lata. Ja myślę, że bardziej pięć sześć, no ale to życie nam pokaże, ile tu jeszcze będziemy musieli <laughs> spędzić czasu.
<laughs>
I koniec.
No i koniec.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania. Jeśli macie ich więcej, to śmiało zadawajcie. No i co? Pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie. Dziękuję za to, że zadaliście tak fajne, ciekawe pytania.
Pozdrawiamy.
I do następnego.
Pozdróweczki.
Pa! Dziękuję, koto.